Dzień dobry. Jest Wielkanoc, więc dziś, zamiast zaglądać do uli, pokażemy Wam, jak z pomocą dzieci i pszczół ozdobiliśmy pisanki woskiem. Jajka muszą być dokładnie umyte i ugotowane na twardo. Nad ogniem topimy pszczeli wosk. Będziemy nim malować jajka. My wzięliśmy po prostu kawałki wosku z plastra, ale można też stopić woskową, a nawet sztuczną świeczkę. Albo po prostu postawić świeczkę, zapalić ją i nabierać wosku, który w niej się roztopił. Przygotowujemy narzędzia do malowania woskiem, wbijając szpilki w ołówki albo kredki, albo w zwykłe patyki. Potem rozgrzewamy szpilkę nad ogniem, zanurzamy ją w płynnym wosku i robimy nią kropki, kreski, tworząc wzory. Wosk szybko zastyga, więc po każdej kropce trzeba znów zanurzyć szpilkę. Jeśli zdarzy się, że na szpilce zastygnie dużo wosku i nie można nią rysować, to wystarczy stopić go nad ogniem. Zobaczcie, jakie wzory można robić. Tak ozdobione jajka zanurzamy w barwnikach. My użyliśmy zwykłych farbek, bo w nich wystarczy jajka zanurzyć. Nie trzeba ich gotować, tak jak na przykład w łupinach z cebuli. Wyjmujemy pomalowane jajka i suszymy je. A na koniec można albo zostawić wosk i mieć żółte wzory, albo go zetrzeć i mieć wzory w kolorze jajka, czyli u nas białe. Życzymy Wam wesołych świąt Wielkiej Nocy. Do widzenia.
Jestem w szoku, jak to pięknie wychodzi.
No.
Nie spodziewałam się, że to będzie taki efekt, wiecie?
Ja też nie. Ja myślałem, że moje jajko nie będzie takie ładne, a ono wyszło strasznie ładnie.
Wyszło bardzo ładnie. Wow, jaka zieleń.
Świetnie wyszło.